Cześć, z tej strony dommanu i dzisiaj pragnę nieoficjalnie pożegnać i pogrzebać FC25, która, kto by co nie mówił, była produkcją nieudaną, o czym świadczy to, w jakiej kondycji zostawiam tutaj swój klub i chęć do gry, której po prostu nie ma. Więc chcę wam dzisiaj pokazać parę ciekawostek ze swojego klubu, ale przede wszystkim opowiedzieć o rzeczy tragicznej, którą jest rekordowo szybko pojawiająca się niechęć do tej gry. No konkretnie mówiąc, nie pamiętam, kiedy tak szybko przestałem grać w Ultimate Team, co właśnie w FC25, bo moja gra dzieli się zawsze na dwa typy, czyli gra, żeby coś nagrać na kanał, przetestować jakąś kartę itd. itp., a ta druga to gra wyłącznie dla siebie, dla zabawy, czyli budowanie własnego składu, ulepszanie go, granie mistrzostw co weekend, Division Rivals, a czasem nawet i Squad Battles. No i ta gra dla zabawy została przerwana rekordowo szybko. Przez ostatnie 3 lata grałem mistrzostwa for fun po prostu dla siebie na swoim koncie, nawet pod koniec lipca, na FC25. Ostatnie mistrzostwa na swoim koncie rozegrałem w połowie czerwca i od tamtej pory nie miałem ochoty i ani razu już nie zmogłem się, żeby swoim składem chociaż jeszcze raz rozegrać ten turniej. No po prostu mi się nie chce. Gram na waszych kontach, jak mi pożyczycie do testu coś ciekawego, gram czasem u Maćka, no a u mnie to konto podstawowe, które ma mi dawać fan z gry, leży już nieruszane. Są ewolucje do wykorzystania, których już nie chce mi się robić, no a do tego jeśli wszystko sprzedam, to wciąż będę mieć 15 milionów monet, więc mógłbym sobie kupić nawet ostatnio testowanego Ronaldo Nazario ocenionego na 99, oczywiście o ile by mi się go chciało snajpić na rynku, ale nie zrobię tego, bo mi się nie chce, a mówiąc konkretniej, nie mam po prostu ochoty grać w FC25 tak czysto dla siebie. Lubię jeszcze coś przetestować, jakąś kartę czy skład, ale to nie jest ten podstawowy rodzaj rozgrywki, który ma przyciągać do Ultimate Team każdego gracza, więc ja sobie nie przypominam, żeby w moich oczach któraś gra zdechła tak szybko co FC25, no bo można mówić całym rokiem, o jaka ta gra jest zła, ale ludzie i tak regularnie grają. No ja zresztą też regularnie grałem, bo od stycznia do czerwca ja chyba nie odpuściłem żadnych mistrzostw, ale jak w końcu to się zdarzyło, skończyło się na tym, że olałem już od razu całą grę i czekam wyłącznie na FC26, więc to jest ostateczny dowód, że nawet taki maniak Ultimate Team jak ja rekordowo szybko rzucił tę odsłonę, no bo nawet jeszcze w jakiejś FIFA 22, jak już odpalone zostały polskie serwery, pamiętam, że w sierpniu potrafiłem grać mistrzostwa albo walczyć dla zabawy w elicie Division Rivals, by zajmować jak najlepszą pozycję, o co wynikało z zapału do gry. No a tu Division Rivals też już nie gram, no bo nie ma takiej naturalnej ochoty. Przez cały lipiec myślałem, że jeszcze mi najdzie ochota na grę, że jeszcze pogram te mistrzostwa, no ale nie ma się co oszukiwać, to się nie zdarzy.
Może aby jeszcze potwieram paczki for fun i dlatego chciałem dzisiaj pokazać wam, w jakim stanie zostawiam swoje konto i czym w ogóle na co dzień grałem, tak prywatnie dla siebie, no bo nigdy tego nie robiłem, a jednak u mnie także rządziły ewolucje i stąd też te monety na koncie, no bo po co kupować zawodników, skoro można mieć jeden i ten sam skład, który regularnie się ulepsza, no aczkolwiek zaglądając jeszcze na inne karty głęboko w klubie, Kvaratskhelia nie rozegrałem nawet 100 spotkań, chociaż gość swego czasu był jako tako grywalny. Legendarny Eusebio, wart w chwili trafienia 3 miliony monet, no skoro go dostałem, był oczywiście bardzo przeciętny i on nie doczekał się nawet 100 meczów, a bramki, które zdobył, ponabijał w dużej mierze w Squad Battles. Darmowy Odegaard, podobno wybitna karta, a u mnie ma dwa mecze. Dopiero Ruud Gullit, którego dostałem w piku, ma ponad 300 spotkań na koncie, ale swego czasu był to faktycznie absolutny ciemiężyciel, najlepiej radzący sobie na pozycji napastnika. Dalej, ewolucja Thurama, która podniosła jego tempo do 92, a co za tym idzie, jak na etap marca, to był świetny obrońca, którym nie przez przypadek rozegrałem prawie 350 meczów. I jeszcze lepsze wyniki ma Ashley Cole, bardzo niedoceniona przez społeczność karta, która dzięki Jockey Movement pozwalała Anglikowi wejść przed każdego rywala, więc to jest rzeźnik. A jednym z pierwszych rzeźników, tak jak u każdego, był u mnie oczywiście Thuram, no ale taki gość w grudniu po południu to był fenomen i nie przez przypadek dobił do prawie 600 meczów, a ja do niego w parze miałem jeszcze Simona z Motoru Lublin, który też nie jest niskim zawodnikiem i zaliczył ponad 200 występów. No podobnie zresztą jak Theo Hernandez, chociaż nim w wymiennej wersji rozegrałem także ponad 400 spotkań, więc no bez wątpienia jest to legenda tej gry, jak i Adama Traore. Brakuje dwóch meczów do 600 spotkań, no ale co by nie mówić, wymęczyłem Hiszpana ile się tylko dało. Karta na tyle pamiątkowa, że też jej nie przepalałem w SBC, a zostawiłem w klubie. No i to tyle z głębokich rezerw, bo skład, który zostawiłem, obraca się oczywiście wokół ikon. Na bramce najwięcej czasu spędził Buffon, którego sam trafiłem, a niedawno został zastąpiony on przez Van der Sara. Lewa obrona Emmanuel Petit, który dobił do 95 oceny ogólnej, ale w słabszej wersji miał też już bardzo dobre tempo i jak się okazało, Francuz został najlepszym lewym obrońcą, jakiego miałem w tej grze. Środek obrony, najpotężniejszy byk ewoluowany od początku roku, czyli Rolo Blanc, mający prawie 900 meczów na koncie, chociaż realnie zagrałem nim ponad 1000 spotkań, bo w międzyczasie bawiłem się jeszcze jego inną kartą po ewolucjach, no ale jego podstawową kartę kupiłem w grudniu za niecałe 500 tysięcy monet i tak już został, no bo gość jest zbyt dobry. Obok niego Maldini otrzymany za zadania, wyjściowo oceniony na 92, finalnie doszedł do poziomu, który chyba pozwoli mu grać do samego końca, no ale to naprawdę dobra karta zarówno na SO, jak i bokach obrony. I nie wiem, czemu ludzie tak płakali, że to była słabsza nagroda za zadania niż Maicon, bo tak naprawdę Włoch wciągał Brazylijczyka nosem.
Na prawej obronie pozostaje Cafu, którego odkryłem niestety zbyt późno. Nie wiedziałem, że jego karta Toty jest tak dobra i olewałem ją przez miesiące, a gdy w końcu zagrałem, no gość zniszczył system. No a tak, przez miesiące grałem Zambrottą i swego czasu to był też prawdziwy rzeźnik. Wchodząc w pomoc, kolejny okrutnik, czyli niewymienny Vieira oceniony wyjściowo na 90, który doszedł do poziomu widocznego obecnie na ekranie. 881 meczów na koncie, no ale Vieira zawsze jest dobry, więc to chyba naturalne, a obok niego oczywiście Ruud Gullit. Wersja oceniona na 93 leży w klubie, bo potem pojawiła się lepsza karta za SBC i ostatecznie doszła ona do poziomu ocenionego na 96. Przed tymi panami darmowy Zidane, również oceniony finalnie na 96. Ta karta nie była wybitna od początku, no było widać, że jest darmowa i ma niedociągnięcia, ale na SPO ja w tym roku nigdy nie miałem wielkich wymagań. Kto się nawinął, ten mógł grać, więc no tak wyszło, że i Francuzem rozegrałem prawie 400 meczów, no ale to jest wciąż nic przy Bale'u za SBC. Wyjściowo była to karta Toty oceniona na 92, a skończyło się na tym, co widać. Natomiast te statystyki są zabójcze. Co mecz praktycznie bramka i asysta, no ale wyjątkowo skutecznie grało mi się Walijczykiem w FC 25. U mnie to legenda na poziomie Blanka, Vieiry i Gullita, bo po drugiej stronie został tutaj Kaka, tylko że to jest gość wbity na koniec gry i realnie te statystyki pokazują, że zbyt wiele to ja Brazylijczykiem nie grałem, no ale za to na szpicy jest najlepszy z najlepszych Thierry Henry, oceniony wyjściowo na 92, dostępny za hejtowane SBC, który realnie był najlepszym napastnikiem, jakiego miałem w tej grze, który dysponuje także najlepszymi drivenami, jakie widziałem. Gdy kupiłem Ronaldo Nazario, Francuz przez pewien czas grał na skrzydle, a jego średnia bramek na mecz i tak wynosi obecne równe 2, mając jednocześnie przy tym sporo asyst. W FC 25 pada dużo bramek, więc te statystyki w meczach online nabija się łatwo, no ale ten Henry to najpotężniejsza karta, jaką zapamiętam z FC 25 i trzeba koniecznie sprawdzić jeszcze, co potrafi ostatnio wydana karta Francuza oceniona na 98, więc tak wygląda skład, który zostawiłem w tej grze i do tego jeszcze ławka rezerwowych. Drugi Thuram, ponad 200 meczów. O, nigdy nie myślałem, że tak dobrze będzie mi się grać SO, który mierzy 182 cm wzrostu. Maradona z płatną ewolucją, także znakomite statystyki, niewiele gorsze od Bale'a i 367 spotkań na koncie. Fernando Torres rozwinięty dzięki innej ewolucji za pół miliona monet okazał się średni i pograł trochę później jedynie w Squad Battles, gdzie nabił sztucznie liczby. No i Coman. Tak samo jego wersją Toty zagrałem kilka mistrzostw i było dziwo całkiem skuteczny, a finalnie skończył z overallem wynoszącym 93.
Ponad 100 meczów ma także Rivaldo, którym zagrałem ze 3 mistrzostwa, no i oczywiście sporo zagrali Vidic oraz Ferdinand, zmieniani naprzemiennie jako partnerzy nietykalnego Laurent Blanc, więc tak wygląda moja ekipa z kilkunastoma milionami monet na koncie, którą zostawiam w FC25. Może na pożegnanie jeszcze nią zagram, a może nie. Szczerze mówiąc, bardziej mam ochotę sprawdzić w końcu BTFC 26, którą mam dostać działającą na dniach. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!